Siemaneczko, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić w OBS-ie efekt AUTO DUCK. Więc już na wstępie trzeba wejść tutaj w urządzenie audio, ten trybik, czyli w ustawienia, filtry. Tu wybrać z opcji takie coś jak kompresor i tutaj mamy stosunek, ile do jednego ma być. Zostawcie sobie na razie 10, później możecie sobie poustawiać stosunki, jakie wy chcecie, żeby było. Próg, w którym będzie się załączać nasz AUTO DUCK, czyli <clears throat> jak my mówimy, gdzie ten suwak będzie szedł, ten tutaj o. U mnie to jest 45 na minusie, czyli 45 decybeli na minusie, więc ok. Atak. Polecam tutaj dać 2 milisekundy, żeby to był w miarę szybki atak. Zwolnienie 200 milisekund, żeby spokojnie wróciło do góry. Teraz źródło poboczne, który będzie czerpał nasz AUTO DUCK zysk. Czyli gdy coś my powiemy dokładnie, czyli na przykład, nie wiem, zobaczycie za chwilę, to w tym momencie nasz mikrofon będzie robić za to, żeby dźwięk z gry, muzyka lub coś chodziła w dół. Więc no pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Specjalnie kawałek muzyki sobie przygotowałem. No to więc lecimy. Jak widzicie, tutaj pełny był tryb i ledwo co było mnie słychać. No i teraz jak widzicie, no to od razu automatycznie on wchodzi, kiedy mówię. Kiedy mój tryb przejdzie, no to muzyka się ścisza i wtedy na spokojnie nas słychać. No i to tyle. Więc już wiecie, jak zrobić efekt AUTO DUCK w OBS-ie. Do tego polecam jeszcze zrobić limiter, żeby nie było po prostu takiego czegoś jak przester. Czyli żeby nie było powyżej tej granicy tutaj czerwonej, bo to wtedy po prostu już się robi jako przester. Tak samo polecam limiter zrobić do naszej ogólnie tutaj, na razie może wyłączę tę muzykę, ogólnie do tego, żeby nasz mikrofon też, jak my krzykniemy, żeby po prostu nikomu bębenki nie wylały się. Więc no cóż, to tyle w tym poradniku takim małym, krótkim. Więc trzymajcie się i nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subiku. Trzymajcie się, cześć!